Witam, ja jestem Harem, a ten audiolog powstał z tej okazji, gdyż dzisiaj wyszła ostatnia część mojego opowiadania Abaddon, którego publikowałem na moim blogu, e, gdzie, do którego link znajdziecie w opisie. Matko Boska, mój język polski znowu mi dokucza. No więc tak, czas trochę to podsumować. Hmm, z początku myślałem, że komu będzie się chciało czytać opowiadanie jakoś kolesia z YouTube'a, bo w sumie nie wiem, czy mi by się chciało e, czytać czyjeś opowiadanie, nikogo co tak za bardzo nie pisał, zwłaszcza z tego powodu, że sam czytałem dość dużo fajnych tytułów. A rzeczywiście patrzę, bo całkiem niezłe zainteresowanie. Zdziwiony jestem, bo e, e, cały, sam mój blog był wyświetlany ponad sześć tysięcy razy. Tak, nabił chyba teraz, jak widzę, sześć tysięcy sto wyświetleń od pierwszego opublikowania tego opowiadania, ale kto wie, no. Z tego może trzy czy pięć osób może czytało aktywnie, ale tak jak samo to, że ktoś czytał, to jestem strasznie bardzo ucieszony, no. Bardzo dużo wnioskowałem z samych komentarzy, bo praktycznie pod każdym część, pod każdą częścią, którą publikowałem, pojawiał się jakiś komentarz. No i w sumie dość dużo się z nich dowiedziałem, bardzo dziękuję tym, co czytali, co komentowali. Więc to jest strasznie dla mnie inspirujące do tego, gdyż właśnie myślałem, czy by może do tego nie wrócić. Kto wie, może wpadnie. Mam dość dużo pomysłów. Przez całe właśnie liceum y, miałem bardzo dużo pomysłów na wszelakie różne opowiadania. Y, różne historie chodziły, mnie po, <laughs> chodziły mi po tej haremowej główce. No i kto wie, może zbiorę, zbiorę się i coś na, y, zacznę pisać. W sumie jak wtedy, kiedy pisałem, to y, pisałem na przerwach w szkole, z tego co kojarzę, i później to w domu zbierałem, poprawiałem. No i zdążyłem napisać w ciągu jednego dnia, nie wiem, jedną stronę A cztery. To w sumie gdyby zrobić podobny cykl, że jedna, ma, oczywiście maksymalnie, jedna część, czyli około pięć stron A pięć co drugi dzień, to kto wie, w końcu, w sumie to było naprawdę bardzo rozwijające dla mojej osoby, pisanie tego typu rzeczy. Wiecie co? Nawet to jest całkiem dobry pomysł. Kto wie, zastanowię się nad tym. I tu jest też pytanie moje dla, do tych, którzy czytali to opowiadanie. W jaki sposób, jak powiem, chęt, bardzo byłbym wdzięczny, gdybyście podzielili się ze mną, nie wiem, w formie jakiejkolwiek komentarza, czy odpowiedzi wideo, czy cokolwiek, zależy jak wam się chce, czy nawet wiadomości P W, jak zrozumieliście to opowiadanie, bo to opowiadanie można naprawdę różnie rozumieć. Może być dosłownie, może być jako przenośnia, może sama końcówka może też dać do myślenia, o co naprawdę cały czas chodziło i w którym momencie był pewien etap tego, gdy, gdy te opowiadanie stawało, stawało się dość dziwne. No cóż, naprawdę bardzo byłbym zainteresowany, zainteresowany wszelką interpretacją z waszej strony tego mojego dziwnego dzieła. Naprawdę bardzo mi to pomoże w sumie i to będzie dla mnie ciekawe przeżycie, bo w sumie kto czytał to opowiadanie? Jedna nauczycielka, kuzyn, kilku znajomych i w sumie tyle. Bo one tam sobie leżało w, na dysku i nie, i za bardzo nie miałem, nie miałem ochoty ani to poprawiać, ani nic. I w końcu dla mnie to strasznie fajne doświadczenie takie coś.
Więc będę wdzięczny za wszelkie interpretacje. No i tak, myślę, że dla mnie osobiście ta publikacja okazała się sukcesem. Dla tych, co nie wiedzieli, to publikowałem to opowiadanie co drugi dzień około różnych godzin, bo okazało się, że automatyczna publikacja na blogerze działa dość dziwnie, bo w ogóle nie publikuje, albo sama data, cała data znika i sama godzina się pojawia, nie wiem, jakieś takie głupoty, więc, więc różnie się pojawiało, rano się pojawiało i tak dalej. Więc tych, co dopiero teraz się o tym dowiedzieli, chcieliby zobaczyć, co tam Harem kiedyś popisał, no to zapraszam, wiadomo, nie usuwam w ogóle tego bloga, nie, te, z tej okazji, nie usuwam tych części, więc jak ktoś ma ochotę, może sobie wpaść na mojego bloga i po prostu sobie zerknąć, co tam się dzieje. Oczywiście też dziękuję za ludzi, którzy komentowali na fanpage'u, wiadomo, ich zdanie się dla mnie na, na bardziej liczy, bo e, siedzą ze mną, zamulają, bo w sumie... <laughs> Aj kurde. No jak mówiłem, ci, y, jak to mówiła Duc kiedyś, ci y, facebookowcy mają lepiej, no bo prawda, no. W sumie o wszystkim dowiadują się najwcześniej i też film jakikolwiek stawię, od razu y, podaję na Facebooka, czy też jak publikuję coś na blogu, to od razu też tam stawiam, więc jeśli macie Facebooka, y, to serdecznie zapraszam, byś i w ogóle interesujecie się moim kanałem, moimi poczynaniami, nie tylko YouTube'owymi, no to zapraszam na mojego fanpage'a. I oczywiście pewna niespodzianka. Z tej okazji, że dzisiaj y, ostatnia część wyszła tego opowiadania i też mm, taka wyszła, wyniknęła okazja, Boże, mój język polski, to dzisiaj zrobię live'a o godzinie dwudziestej pierwszej. Oczywiście też, też widać, że mało czasu będziecie mieli na przygotowanie się, też wiadomo, też musicie wstać do szkoły i tym podobne, ale posiedzimy, pogadamy, coś tam posłucham muzy, yy, zobaczymy, co z tego będzie. No to jak macie ochotę spędzić jakoś tam wieczór z haremem, haha, no to zapraszam serdecznie, bo jest co świętować, przynajmniej dla mnie. No i wielkie dzięki, czekam na wasze komentarze, jakieś odpowiedzi, cokolwiek związane z tym opowiadaniem. No i zapraszam na live'a. No to paputki. Ach, nie umiem mówić.